Camel. Smak prawdziwej przygody.
Kocham cię.
Miłość to nie wszystko.
Teraz to mówisz?
A czy pomyślałeś, gdzie będziemy mieszkać?
Tak, pomyślałem.
Nawet głupiego samochodu nie załatwiłeś. Na ślub musimy biec piechotą.
Zdecydowałem. Będzie mieszkanie, będzie samochód.
Naprawdę?
Tak. Na raty i bez oprocentowania. Szczegóły w dodatku telewizyjnym Super Expressu.
Ja nigdy nie wierzyłam w reklamę, ale poznałam Dove i Dove naprawdę nie wysusza skóry i nie ściąga jej.
Dove to w 1/4 krem nawilżający. Zawiera substancje myjące, neutralne dla skóry. Dove nie wysusza skóry jak mydło.
Moja skóra jest gładka, ma taki dyskretny zapach i lepiej się czuję.
Hej, ty tam. Masz Filmnet? Przykro mi, kochanie. On nie ma Filmnetu. Idziemy.
Filmnet. Najbardziej rozrywkowy prezent. Nie zwlekaj, zadzwoń. Szczegóły w sobotniej Gazecie Wyborczej.
Ale gazeta.
Trybuna Śląska?
Tak, tak.
Trybuna Śląska. Największa w Polsce gazeta regionalna.
Jak ja ją lubię. I dla nas też coś tam mają.
Trybuna Śląska. Gazeta dla każdego i na każdą okazję.
Trybuna Śląska zawsze z tobą.
Dzisiaj z każdą średnią lub dużą pizzą pieczywo czosnkowe za darmo.
Nowy, budowany w Polsce Opel Astra. Czy spełnia nasze oczekiwania? O tym i nie tylko o tym w serii programów Opel Telemagazyn.